dziewiętnastego października w Zespole Kolegiów Nauczycielskich w Ostrołęce odbyła się inauguracja roku akademickiego dwa tysiące jedenaście dwa tysiące dwanaście. Tym samym placówka rozpoczęła dwudziesty rok kształcenia młodych ludzi. To właśnie w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku rozpoczęło działalność Kolegium Nauczycielskie w Ostrołęce. Naukę po raz pierwszy podjęli wtedy słuchacze dwóch grup: filologii polskiej i nauczania początkowego z muzyką. Marszałek województwa mazowieckiego przyznał Z K N medal pamiątkowy Pro Mazowia. Prezydent miasta Janusz Kotowski oraz przewodniczący Rady Miasta Dariusz Maciek wręczyli odznakę honorową za zasługi dla miasta Ostrołęki. Nowy rok akademicki rozpoczęło ponad stu trzydziestu słuchaczy na pięciu specjalnościach kształcenia. Zwieńczeniem uroczystości był występ chóru Zespołu Kolegiów Nauczycielskich.
Kolegium Nauczycielskie w Ostrołęce powstało jako jedno z pierwszych sześciu w Polsce. Natomiast Kolegium Języków Obcych nie mogło powstać, ponieważ w Ostrołęce nie było ani jednego nauczyciela, który mógłby albo zechciałby pracować w kolegium. Myśmy sprowadzali z nauczycieli ze Stanów Zjednoczonych, z różnych części Polski. Najważniejsze z, tak, z tego dla mnie jest refleksja o tak, integracji, o wspólnocie, że Ostrołęka chciała mieć taką szkołę. Gdziekolwiek poszedłem, czy do władz miasta, czy do osób prywatnych, czy do przedsiębiorstw, uzyskiwałem mieszkania dla, przyby- dla tych, którzy przybyli, czy inne, czy powiedzmy jakieś elementy wyposażenia. Były to czasy pod tym względem wspaniałe, że na przykład na kierunek język polski było cztery osoby chętne, żeby się na ten kierunek dostać. Czyli była to szkoła, która okazała się potrzebna. Jednym z najważniejszych sukcesów jest to, że w ostrołęckich szkołach pracują absolwenci Kolegium Nauczycielskiego. Przede wszystkim języków obcych. Chyba po raz pierwszy pani powiem, że nie miałem nauczycieli, którzy prowadziliby lektorat języka angielskiego. Przez rok młodzież, słuchacze nie, uczy, nie uczyli się żadnego języka. Dopiero po roku udało się sprowadzić nauczyciela ze Stanów Zjednoczonych, który tego języka uczył. Były to czasy bardzo trudne, ale i radosne. I gdy patrzyłem dzisiaj na salę, na salę i widziałem naszych absolwentów, To, no, może się przechwalam, ale rozpierała mnie duma. Co jest ważne, nasi absolwenci uzyskali dyplomy licencjackie, a w dalszej konsekwencji magisterskie Uniwersytetu Warszawskiego czy innych uniwersytetów. Czyli była to szkoła w tym sensie wspaniała, że nasza młodzież, która nie zawsze mogła wyjechać gdzieś do Warszawy, czy Olsztyna, czy powiedzmy do, do Poznania, mogła tu się kształcić, a uzyskała dyplom Uniwersytetu Warszawskiego. Chciałbym podziękować wszystkim swoim współpracownikom i powiedzieć, że bardzo się cieszę, że po dwudziestu latach mogę tu stanąć i cieszyć się, że Ostrołęckie Kolegium spełniło swoją rolę.
W październiku tego roku kolegium rozpoczyna dwudziesty rok swojej działalności, więc jak łatwo wywnioskować, powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wtedy z inicjatywy um, władz wojewódzkich, kuratora oświaty tutejszego, profesora obecnego Janusza Gołoty. O, no i przez dwadzieścia lat kształci młodych ludzi tutaj w Ostrołęce i z terenu y, ostrołęckiego, ale nie tylko. Po dwudziestu latach możemy powiedzieć, że wykształciliśmy około dwóch tysięcy absolwentów. A jak Państwo pewnie słyszeli, wiedzą, jest postanowienie samorządu województwa mazowieckiego o przekształceniu, czy też o powołaniu w Ostrołęce w miejsce Zespołu Kolegiów Nauczycielskich Wyższej Szkoły Zawodowej. Nasze kolegialne priorytety na ten rok to jak zwykle dobre kształcenie, wysoka jakość, a przy okazji podjęcie działań zmierzających do tego, żeby w tym miejscu nie została pustka. Kolegia mogą istnieć do roku dwa tysiące piętnastego i warto by było, żeby nasz trud i to, co jest zrobione, nie poszedł na marne i żebyśmy stworzyli coś nowego w to miejsce. I myślę, że to będą priorytety na najbliższe dwa trzy lata, ponieważ procedura tworzenia takiej szkoły nie jest szybka. To musi potrwać, ale skoro już samorząd się w to zaangażował bardzo silnie przy poparciu marszałka Struzika, marszałka Ruszczyka, to myślę, że ma szansę ta inicjatywa dojść do skutku.